Witam Was serdecznie na moim kanale, kochani. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd półek w sklepie PEPCO. Mamy tutaj sporo nowości, pojawiła się nowa gazetka. U mnie dalej remont, ale już powoli, powoli kończą. Jak widzicie po tytule mamy super nowość, czyli kasy samoobsługowe. Też Wam je później pokażę. I jeśli oczywiście odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A jak jesteście nowi na kanale, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz przejdźmy już sobie do półeczek. I pierwsza rzecz, która mi się bardzo spodobała, to są te antyramy. To znaczy to już w sumie nie antyrama, tylko ramka, dosyć spora, 30 na 40 cm. Wzięłam sobie dwie sztuki i zamierzam sobie je powiesić u mnie w sypialni. I kochani, mamy tutaj pierwszą rzecz gazetkową. Są to kurteczki, bardzo ładne, fioletowe, w cenie 50 zł. One w środku mają polarek. Tutaj mamy informację, że ona jest też przeciwdeszczowa, czyli taka kurtka wiosenno-jesienna. Bardzo ładny ten kolor. Tutaj mamy na taką nastolatkę, obok mamy na mniejszą dziewczynkę, one są w takie groszki. No średnio mi się ten żółty podoba z tym fioletowym, no bardziej fioletowo-różowy. Moja mama mówi na taki kolor lila. No bardziej by mi się podobało, jakby te groszki były białe. I tutaj tak samo jak przy tej wcześniejszej kurteczce, one są przeciwdeszczowe, ona jest w cenie 40 zł i też ma w środku ten polarek. Tą kurtkę już Wam pokazywałam, ona jest w cenie 60 zł, też ma taki polarek jak te kurteczki dla dzieci. Jest w cenie 60 zł, no bardzo mi się podoba ten czarny z tym różowym. Tutaj już chciałam przejść dalej, ale nagle zobaczyłam tą pufę. Popatrzcie, jaki śliczny kolor, ma takie ładne wzorki. W cenie 50 zł jest składana. Możemy sobie do niej coś schować, a wymiary, no to tu jest taka kostka 38 cm wysoka i boki też 38 cm.
Bardzo ładna lampa, mamy ją z kremowym karniszem, do tego ta podstawka taka zielona. No prześlicznie to razem wygląda, ale powiem Wam szczerze, do żadnego pokoju by mi nie pasowała. Cena 50 zł, no troszeczkę dużo, ale lampa przepiękna. Tutaj znalazłam też taką nowość, dwie lampy, biała i czarna. No przepięknie te lampy wyglądają, dosyć spore. A teraz popatrzcie na cenę. No ja sprawdzałam tą cenę dwa razy, bo nie umiałam uwierzyć, że ta lampa kosztuje tylko 30 zł i macie do wyboru albo białą, albo czarną. No powiem Wam, zastanawiam się nad tą białą, ale no nie miałabym gdzie ją dać. W ostatnim odcinku z PEPCO pokazywałam Wam te odświeżacze w sprayu. Doszedł nowy zapach, fioletowy, lawendowy, no też w tej samej cenie co te wcześniejsze, czyli 12 zł. Doszły też takie z takim spryskiwaczem za 15 zł. Bardzo ładnie pachną, wszystkie tak bardzo świeżo. Ten różowe mi się najbardziej podobają, bo są takie kwiatowe. Mamy też nowość na zapachach. Popatrzcie, jaka ładna buteleczka takiej kobiety w cenie 35 zł. No powiem Wam, ślicznie wygląda. Idealna na prezent. Mamy sporo nowości na dozownikach do mydła. Pierwszy to jest taki kamionkowy za 12 zł z twarzą. No powiem Wam, bardzo ciekawie wygląda, ale obok patrzcie, jaki zestaw. To jest z kamionki, a wygląda, jakby był pleciony ze sznurka. Bardzo fajna opcja. Za 10 zł macie taki kubeczek do pasty i szczoteczki do zębów i obok mamy też dozownik za 15 zł. Bardzo ładnie to wygląda, taki piaskowy kolor.
Ten dozownik mogę Wam szczerze polecić. On jest wprawdzie do łazienki, ja go używam do kuchni. Wkładam sobie do tej przegródki gąbkę do mycia naczyń i bardzo jestem z niego zadowolona. Mamy tutaj taki Hit, bardzo fajny kolor, czarny. To jest taki zestaw do kuchni ze szczoteczką. Mamy też wieszaczek na szmatkę, miejsce na gąbeczkę. No powiem Wam super, szkoda, że nie było białych, może się pokażą. I kochani, to na co ja bardzo czekałam, czyli rzeczy z gazetki. Nie mamy ich wszystkich, ale jutro też jest dzień, spokojnie podjadę do innego PEPCO, gdzie nie ma remontu i na pewno więcej tych rzeczy znajdę. Pierwszy to taki za 60 zł mamy lampion. W środku macie owinięty w papier szkło, gdzie możecie sobie włożyć świeczkę. Bardzo ładne lustro za 40 zł i też spore. Ten stoliczek pokazywałam już Wam w wcześniejszym odcinku, ale on jest tak śliczny, że mówię, nie no, pokażę Wam go jeszcze raz. No przecudny i tylko 40 zł. Tutaj mamy zestaw takich okrągłych koszy. Ja tego nie widziałam w gazetce, a powiem Wam, są naprawdę bardzo ładne. Największy mamy w cenie 25 zł, a najmniejszy w cenie 8, ale popatrzcie, jakie one są stabilne, nie uginają się, co jest bardzo dużym plusem, jeśli chodzi o takie kosze. Zawiedziona jestem faktem, że nie było tacy, która była w gazetce, bo bardzo mi się podobała. Chciałam sobie ją kupić, bo jest w fajnej cenie 35 zł, ale tak jak już mówiłam, jutro też jest dzień. Zamierzam odwiedzić jedno PEPCO, w którym na pewno wiem, że nie ma remontu, więc może tam będę miała już wszystkie te produkty z gazetki.
Za lustrem schowała mi się taka śliczna ramka w cenie 25 zł. Mamy tutaj rozmiar zdjęcia A4, czyli dosyć spore. Troszeczkę za ciemna dla mnie, ale bardzo ładna. Podoba mi się w ogóle ten nadruk tej trawy. Nawet jakbym kupiła sobie tą ramkę, to powiem Wam szczerze, że dopóki nie wydrukowałabym zdjęcia, to zostawiłabym sobie ten nadruk, bo mi się bardzo podoba. Bardzo ładny dywan w cenie 120 zł, miły w dotyku, fajny też kolor, taki biało-zielony. A powiem Wam, że szukam dywanu do mnie, do dużego pokoju i szczerze zastanawiam się nad nim, bo podoba mi się ten kolor, pasowałby mi do dużego pokoju i też ma fajne wymiary, bo 100 na 140 to tak akurat taki właśnie szukam.
Ładny zestaw kubków w cenie 20 zł, mamy 4 sztuki. Do wyboru mamy albo takie kolorowe, albo całe białe. Powiem Wam, że zastanawiam się nad tymi białymi, no żeby mieć takie jednokolorowe kubeczki, jak ktoś do nas przyjeżdża, żeby kawa była po prostu rozlana w jednych kubkach z jednego designu. Ciekawy zestaw, mamy tutaj dwie szklanki z drewnianymi podstawkami za 30 zł. Ładnie to było zapakowane, nadaje się też na prezent. No powiem Wam, ciekawa opcja. To są najmniejsze szklanki, jakie ja w życiu widziałam i one jeszcze mają w ogóle podwójne dno. Mają tylko 100 ml, czyli chyba na takie małe espresso za 17 zł. No urocze, ale no mi się nie przydadzą, bo ja espresso nie piję. Ja jestem z tych, co muszą mieć do kawy mleko, cukier, wszystko i najlepiej jeszcze jakiś słodycz. I kochani, pokażę Wam w końcu te kasy samoobsługowe. U mnie jeszcze nie były one włączone, bo panowie coś tam jeszcze robili przy nich. Pani mnie tylko poinformowała, że na razie można przy nich płacić tylko kartą. Niestety nie ma możliwości płacenia blikiem, no a ja niestety z tego korzystam. A na koniec jeszcze Wam pokażę, jaka fajna torba do mnie dojechała z tej serii różowo-pomarańczowej Bany. No przepiękna, za 70 zł i dość spora. I to byłoby wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.